W dzisiejszym TikToku pokażę wam, jak zrobić własne, domowe lody ekipy. A potrzebne nam będą patyczki do lodów, mrożone truskawki, jedno opakowanie oraz blender. Potrzebna też będzie forma, którą można zrobić z opakowania po tabletkach musujących. Potrzebna nam będzie również polewa do lodów, którą wykonamy z lukru plastycznego. Aby nasze lody strzelały jak w oryginale, skorzystamy z lizaków ze strzelającym proszkiem. Cały proces zaczynamy od tego, by zblendować truskawki i dodać do nich odrobinę wody. Następnie przelewamy zawartość kielicha do naszej wcześniej przygotowanej formy. Żeby dobrze się zmroziło, zostawiliśmy to na noc i podstawa naszych lodów powinna być już gotowa, więc uwaga! Oj, patrzcie na to! No i walcujemy. Potrzebujemy cieniutkiego placuszka. I gdy nasza masa jest już rozwalcowana na cieniutki placek, to musimy do niej dodać naszą strzelającą posypkę. I teraz owijamy. Dobra, uwaga, ucinam. Ha! Ej, patrzcie na to! Przecież to... <laughs> To wygląda doskonale!